Jakie są najpopularniejsze błędy, które widzę wśród kobiet na siłowni? Sprawdź, czy nie popełniasz któregoś z nich. Jeśli masz już plan treningowy, co rzadko się zdarza, to jest on przeładowany ćwiczeniami na pośladki. Pośladki, tak samo jak każdy inny mięsień, wymaga takiej samej objętości i częstotliwości, dlatego nie ma sensu przesadzać z tymi pośladkami dziesięć razy w tygodniu, bo przesadzona ilość powtórzeń i zdecydowanie praca daleko od upadku mięśniowego. O co chodzi? Chodzi o to, że przede wszystkim większość pań, które widzę, ćwiczą i jakby oczekują pompy, tego uczucia takiego nabicia tych mięśni, ale jak wiadomo z fizjologicznego punktu widzenia, aby uzyskać ten efekt hipertrofii, czyli przyrostu masy mięśniowej, powinniśmy pracować na zdecydowanie mniejszych zakresach powtórzeń i niekoniecznie oczekiwać pompy, tylko tej pracy odpowiednio blisko upadku i odpowiednio wysokiego napięcia mechanicznego. Obawa przed większymi ciężarami. No to może być uzasadnione ze względu na to, że im większy ciężar, tym ciężej jest utrzymać tą prawidłową technikę. Dlatego, drogie panie, pamiętajcie o tym, żeby ładować na tą sztangę zdecydowanie więcej niż ładujecie, bo ten ciężar, który macie na tym R D L-u obecnie, raczej zbytnio wielkiej korzyści Wam nie przyniesie. Nie bójcie się tych ciężarów, ale pamiętajcie, żeby robić to w odpowiedni sposób, żeby nie bolały Was plecy czy tam inne części ciała. A jeśli chcesz zobaczyć więcej tego typu praktycznych porad związanych z treningiem, to zapraszam Cię na mój profil.